Siemanko, zaraz wleci beat dla pasjonatów i, i w ogóle dla wszystkich.
Lil Reba, Lil Reba.
Among Us to mojego rodzeństwa dom i mojej siostry willa leje się grubo. Gacha na Among Usa, w lodówce chłodzi się kiełbasa. Taka po kiełbasie masa, dobra forma najważniejsza. Lepiej być zawsze crewmatem niż impostorem, bo crewmate to członek załogi, a impostor to oszust. Właśnie pomoc Among Usowiczom zawsze potrzebna, by ranga w górę szła wraz z misjami i poziomami. Trzeba doskonalić się w tej życiowej sztuce. Taka kariera i miłość do gry Among Us. Pan K. Krystian pogrywa czasami w Among Us. Tak to szytuje, leci po inne gry i poznaje się na nich. Gra w Jump Cat, Roblox i inne takie gry. Efektywności do gry zawsze potrzeba, pozostaje ta czynność do gry Among Us. Bez niej nie zbudujesz swoich murów do walki, gdy polać trzeba szklanki z trunkiem gazowanym i lecieć po swoje bez względu na to, co się dzieje na świecie. Ta gra nigdy nie znudzi ich na żywot doczesny, ale wywoła burzy agresji dostatek. Trzeba się dzielić życzeniami na Wigilię, jak się dzieli rodzina i opłatek tygodnia ostatek. Ruszamy na statek. Yo, gra Among Us dla rozrywki i nudów. Kiedyś w to grałem, ale dla mnie to gówno. Wolę innego typu gry. Among Us dla frajdy sprzyja siostrom moim pani Z i pani D. To prawdziwi waleczni i wierni grze ku przestrodze i utrzymują się zawsze na torowej drodze. Yo, Among Us leci na scenę, dostają D D skina, leci na nich ostra wedę ślina i wbija na serwer do walki Johnny Cena i graczy w Among Us rozgina, bo ich na psalce wygina. Yo, dzięki za beat, także żegnam i dziękuję jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich, yo.